An elegant weapon for a more civilized.
Ömer zabrał Ipek do domu na wsi. W 38. odcinku Promyka Nadziei okaże się, że wyjazd był owocny, bo dawni małżonkowie postanowią dać sobie jeszcze jedną szansę.
Sprawdź, co się wydarzy w 38 odcinku serialu Promyk Nadziei.
Ömer Fatih Ayan prawie siłą zabrał Ipek Gulsa Eide do domu na wsi, a tam próbował przekonać ją, by do niego wróciła. Tymczasem Halil Serif Bozkurt wysłał Kadira Ayan Kicilsuk, by wykonał swoje zadanie i zabił Omera.
W 38 odcinku serialu Promyk Nadziei Ipek ucieka z domku, a Ömer za nią biegnie.
Kadir obserwuje to, wyciąga broń, ale jednak nie zabija, tylko odchodzi.
Potem Ipek i Ömer w końcu postanawiają zacząć nowe, wspólne życie. Kadir nakłania Bahar, Izabela Damla Güvenilir, do kradzieży koperty z pieniędzmi.
Oboje uciekają z rezydencji. Suheyla Hande Arisoy opowiada o sytuacji z Omerem.
Bliscy mają pretensje do Ipek.
Promyk nadziei odcinek 38 w piątek, 14 maja 2021 roku o godzina 17:15 w TVP2. Sprawdź program.